Twinsy? A no tak właśnie myślałam, że o kurwa, bagno na nim. No to nie podoba mi się na start, wam mogę powiedzieć. Za bardzo. Statek, ale to mój prawdopodobnie. Ej, tam była też Kate. Ta, jaka szalona! Ale dostała na szczęście. Au. Ja się zabloczyłam. Myślałam, że tu widzę gdzieś czerwoną jakąś koszulkę, wiecie? Okej. Ja się poładuję. Okej. Ta się naładowała. Znaczy się, ja się naładowałam. Nie ja. A no właśnie. Tu jest paleta. Ta mapa najgorsze, co może się przytrafić. Nie lubię tej mapy. No nie lubię. Niepotrzebnie się w sumie odpaliłam trochę, wiecie? Ja nie umiem tym gównem kręcić, no. Take this oni from me, please. Tam jest, a tu jest ta. <laughs> Co tu się dzieje, the fuck? No właśnie. Chociaż se to rozbiję. Te kołowrotki idą, no dramat, no. Nie lubię Oniego, dlatego właśnie. Ja mam misję, że mam ich na tym ten palić. Ja lubię Oniego, jak ma, wiecie, elegancko, jakąś otwartą mapkę, a nie takie gówno. Takie kołomyje to się nie da kręcić na tym. No widzowie, niestety. Takich kołomyi to ciężko. O kurde, już dwa geny, nice.
A ja se chodzę, krew zbieram. Aha, ta pierdolna paletą boską tako. Ten Tiger tu z procentami od razu mówiłam, że on jakiś oszukany jest. Od razu wam powiedziałam. Dobra, jazda. Nie no, ale tak bez żartów to to jest mega niefajna mapa na Oniego. Tu oczywiście nikogo nie ma, a jakże inaczej. No bo tu na ten statek się nie da wbiec normalnie, tak żeby kogoś, wiecie, hitnąć. Czy do monsterków dodali alkohol? Pije Tigerka. Chemiczna tam jednak etanol. No od razu mówiłam, że coś mi nie pasuje. O, hello. Słuchajcie. Wy jeszcze trochę wiary we mnie, poczekajcie. Ja jeszcze nie powiedziałam ostatniego słowa. Tu jakiś surf czyha. Uuu. To tylko slag by teraz zadziałał. Tylko slag. Tylko. Dobra, muszę iść tamtą podnieść. Czekajcie, te dwie tutaj są pod tym. Hello! No i dobra, teraz albo slag, albo nic, no. 4K slag oni. Ciężko już będzie, ciężko. Teraz trochę za późno na slaga, wiesz? Ale tu mam jednego gracza, tamta dwójka się leczy. Okej. Alex Skutero. Nie wiem, czy to przeczytałam twój nick. Dzięki za followa, witam, witam. <laughs> Lecznica się kłania. Dobra. Bang. Hello. Dobra, teraz poleciała. Teraz DPI w myszce zadziałało, widzowie. Bang.
No i tak się gra o nim, widzowie. Albo slack, albo dupa, no. Taka prawda. Dobra, chodź tu, Kate, i kończymy zabawę. O ile nikt nie ma dziadka. Dobrą ma pozycję teraz. Dobra, ryzykuję go, nie ją. Mam nadzieję, że nikt tu dziadka nie będzie miał. Bo muszę ją odepchnąć na tamtą stronę. Okej, ona sama w sumie się porobiła. Nie, zepsułam. Dobra, leży. GG. Nia Exe has stopped working. Ona może mieć DS-a, nie będziemy ryzykować. Pójdziemy tu. Po Felixa. Mówiłeś, że S? To będzie ty... Versus Sweaty SWF. <laughs> Nie no, oni normalnie grali. Nie byli wcale tacy sweaty. Tu gdzieś słyszałam tą. Tu gdzieś była ta Nia. Czekajcie na blisko. No, mówiłam, że ją słyszę. Chodź. Co to było z klatą hostessy? Aha, co się robi hostessom na klatę? Tak, pamiętam. Pamiętam, pamiętam. O tym mówimy, prawda? Tamta jak uciekła na daleko, co ona? Poważna? Gdzie ona? Gdzieś tam, nie? Pamiętam, Keda. O. Hello. Dobra, oni ugrał gierę, no. Tamta wróg mapy poszła, obrażona. Całkiem. Mam nadzieję, że tam klapy w rogu nie będzie miała. W sumie to wszystko jest możliwe na onim. Dobra. Nadacznica do kąta, lecimy już po nią. Chodź, Kate. Chodź, chodź, nie obrażaj się. No ja sobie tu jeszcze krepkę pozbieram na chillu. Chodź, chodź, chodź. No zdrapania szmaty to ta, no a jak? Oj, znowu mocka. Odpalona. Punkciki dofarmione elegancko.
Mówicie, że killer OP please nerf? Cyce nie zadziałały, no to fuck. O właśnie.